Witajcie. Zadziwiająco częstym problemem dla użytkowników Linuxa, którzy są przy okazji normalnymi ludźmi, a nie takimi nie do końca normalnymi ludźmi jak ja, którzy sobie modyfikują system i w ogóle różne dziwne rzeczy z nim robią i pewne rzeczy dla mnie są po prostu zwyczajnie oczywiste, jak i dla wielu z nas, ale no, to nie znaczy, że dla wszystkich. Bardzo częstym problemem jest to, że my tu mamy LibreOffice'a na tym Linuxie najczęściej i on zupełnie inaczej zapisuje swoje pliki do swojego prywatnego formatu, co się przekłada na to, że te pliki nie zawsze otwierają się na maszynach z innymi platformami, czy to jest Windows z Microsoft Office'em, czy to jest Mac z Microsoft Office'em, czy czymś innym Macowym. Otóż jak sobie z tym poradzić? No bo nikt nie będzie się bawił w pamiętanie rzeczy, których nigdy nie musiał pamiętać. Po prostu zapisywałeś plik, wysyłałeś do cioci, wujka, prezydenta po temacie. Otóż najprostsze, co możesz zrobić, to otwierasz sobie aplikację główną LibreOffice'a. Ja wiem, że to u mnie dziwnie wygląda, ale generalna zasada jest taka, że wchodzisz w biuro i klikasz coś, co się nazywa LibreOffice i ma taką białą ikonkę z szarym górnym prawym rogiem. Ok? Czyli to jest ten taki agregat wszystkich programów LibreOffice'a, nie? Czyli to jest główna aplikacja, z której możesz otworzyć wszystko i tu się jeszcze pokazują pliki, które utworzyłeś. Więc otwierasz sobie to, klikasz sobie narzędzia, klikasz sobie opcje. Lecisz do ładuj zapisz, klikasz ogólne, to zostawiasz bez zmian, bawimy się tylko tymi dwoma okienkami, dwoma polami wyboru. Na razie zostawimy dokument tekstowy, to jest nasz writer, czyli w przypadku Windowsa będzie to Word. Ustawiamy tutaj plik wordowski pod tytułem Word 2007 365 docx. Ja tego chwilę szukałem, bo trzeba ustawić prawidłowy plik. Przechodzimy dalej. Przechodzimy na arkusz kalkulacyjny. Tutaj zamiast arkusza kalkulacyjnego ODF, w ODS-ie ustawiamy sobie Szablon omijamy, niepotrzebny nam. Zrobi nam się z tego problem. Potrzebujemy dokładnie tego formatu pliku. Excel 2007 365 XLSX. Ustawiamy i to. Wracamy do poprzedniego okienka. Ustawiamy prezentację i tutaj ustawiamy ją jako PowerPoint 2007 365 PPTX. To wszystko. Możemy sobie ustawić ostrzeganie przed zapisywaniem do obcego formatu, ale jeżeli i tak będziemy wysyłać w większości do osób, które używają obcego dla nas formatu, ja bym to pole zostawił puste, żeby nas nie bombardowało komunikatami o zapisie do innego formatu. Klikamy zastosuj i klikamy OK. To jest wszystko, co musisz zrobić. Od tego momentu wszystko, co utworzysz w LibreOffice, niech to będzie plik tekstowy Writera, czyli Worda, i będziesz próbował to zapisać. Natychmiast zapisuje się to jako docx, czyli format Microsoft Word, Microsoft Office. To samo się będzie tyczyło wszystkich innych ustawionych właśnie przez Ciebie formatów. I to jakby zamyka problem pamiętania o zmianie formatu, jeżeli wysyłasz plik do osób, które Twojego pakietu biurowego nie posiadają. O braku pełnej kompatybilności między Excelem a Calciem będę mówić innym razem. W każdym razie w telegraficznym skrócie jest problem przy mocno zaawansowanych formułach. One potrafią siebie nawzajem nie widzieć, nie rozumieć, a arkusze potrafią być trudne do odczytu albo mieć po prostu błędy, jeżeli zapiszemy je nawet jako format Microsoftowy pod naszym LibreOffice'em. Jeżeli to jest bardzo złożona formuła, możemy się spodziewać, że nasze formuły będą niedziałającymi formułami w przypadku odpalenia ich pod Excelem. To tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.